Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny caballero. Ze strachu dziki zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu, to kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke Daltonów karci srogo. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke kontra Sherlock Holmes.
Białym Domu. Królowa Wiktoria gości w Białym Domu. Przeczytajcie w najnowszym wydaniu.
Wasza wysokość, to wielki zaszczyt dla takiego dużego i młodego kraju jak nasz gościć przedstawiciela takiego małego i starego kraju jak wasz.
Jestem pod wrażeniem Białego Domu. Przypomina urocze chaty zamieszkiwane przez naszych wiernych służących.
W Ameryce nie mamy służących, wszyscy jesteśmy równi.
W Anglii mamy wspaniałe zamki.
A my mamy rozległe rancza zajmujące tysiące hektarów.
A my posiadamy Indię!
A my mamy Indian.
W Anglii mieszka najsłynniejszy detektyw świata, Sir Sherlock Holmes.
A my mamy Lucky Luke'a.
Lucky co?
Lucky Luke. Kowboj szybszy od własnego cienia.
A nasz Maki Luke jest lepszy od Sherlocka Holmesa.
Lepszy od Sherlocka Holmesa? To niemożliwe!
Założymy się?
Ha! Zakład stoi!
Nasz zakład musi pozostać tajemnicą. A oto co proponuję.
Mam dość tych tanich więziennych sztućców!
Hej, Joe! Czemu kopiesz łyżeczką do herbaty? Dlaczego nie weźmiesz sobie łyżki do zupy? Może lepiej zapytam strażnika, czy nie pożyczyłby nam motyki. Masz pecha, Joe! Drzwi są otwarte!
Niczego nie słyszałem. Ani niczego nie widziałem.
O! Joe, wylądowałeś na kluczu. Tak, to ten klucz.
Tfu, cóż za maestria.
Łatwiej utrzymać ich w środku, niż zmusić do ucieczki.
Luke, telegram.
To więzienie jest jak sito. Zbieraj się, Jolly.
Sito, nie sito, odżywka musi działać 10 minut.
Pusty jar.
O!
Urokliwa jest nasza miejscowa kultura, co? <laughs>
Prawdziwy folklor.
Spokojnie, zaraz pana uwolnię. Przepraszam, gałąź była szybsza ode mnie.
Nazywam się Holmes, Sherlock Holmes. Prywatny detektyw w służbie u królowej.
Ja się nazywam...
Nic mi nie mów.
Hej, trochę szacunku.
Sądząc po kurzu na zadzie twojego konia, przejechałeś 1234 mile i 300 yardów bez postoju. Jesteś bardzo daleko od domu. Wygląda na to, że jesteś samotnym kowbojem. A zużycie twojej kabury wskazuje na umiejętność strzelania z niebywałą prędkością. Jesteś Lucky Luke.
To się nazywa sztuka obserwacji.
Obserwacja, analiza i dedukcja. Mój geniusz zawiera się w tych słowach. Zechciałbyś przynieść trochę wody dla mojego konia?
O-o.
Nie ma sprawy, sam przyniosę. Mały spacerek mi nie zaszkodzi.
Ciekawa postać.
Jeśli tylko spuchnie mu głowa, będzie nosił to wiadro do końca życia.
Co prywatny detektyw jej wysokości robi tak daleko od mglistego Londynu?
Poszukuję czterech notorycznych przestępców Daltonów. Znasz ich?
Tak, oczywiście. Dziki Zachód to niebezpieczne miejsce. Nie zawsze będzie pan miał tyle szczęścia.
Obliczyłem, że wytrzymałość gałęzi, na której mnie powieszono, wynosi najwyżej 70,5 kg. Ja ważę 71 kg. Ta gałąź musiała się złamać. To szczęście zawdzięczam wykwintnej brytyjskiej kuchni.
To alimentarne, mój drogi Holmesie.
Jak się masz, Luke? Zimna lemoniada jak zwykle?
Tak.
Dla mnie herbata.
Co?
To takie aromatyczne liście, drobno posiekane, zaparzone w gorącej wodzie, ale nie wrzącej.
Powiedz, Bill, słyszałeś ostatnio o jakichś napadach na bank czy coś? Daltonowie uciekli.
Ho, ho! Daltonowie na nas napadli jakąś godzinę temu, tuż koło Painful Gulch.
Co jest, Luke? Już zapomniałeś? Obserwacja, analiza i dedukcja.
Śpieszę się.
No i co, mogę obejrzeć kolaskę?
Jeśli mówi pan o dyliżansie, stoi tam.
Przy odrobinie szczęścia wkrótce ich złapiemy.
A ja dostanę worek owsa.
Uff, a chyba powinieneś przejść na dietę.
Ta, mam 60 kg nadwagi.
A to nie z powodu termitów ani twojej nadwagi most się pod nami zawalił. Ciekawe, ale nie widać śladów na drugim brzegu. Czyżby Daltonowie nagle nabrali rozumu?
Skrzypce to moja pasja.
Ach tak, ja wolę organki.
Ja również.
Filiżankę herbaty?
Skoro jest tylko to...
A więc zgubiłeś ślad mleka?
Ta.
Obliczyłem, że Daltonowie muszą się znajdować w promieniu 18 yardów. Może bliżej.
Jutro pojedziemy do miasta załatwić kilka spraw.
Hej, Joe! Może pójdę nad rzekę i przyniosę wody przed jedzeniem.
Tak, idź, tylko się nie utop. Do banku wpadniemy w południe. Będzie luźniej. <laughs>
Drogi Luku, znajdę Daltonów przed tobą. To oczywiste.
Nie jest tak ważne, kto pierwszy ich znajdzie, panie Holmes, ale kto ich wsadzi za kratki. Avril?
Piękny wieczór, nie? <laughs> Lucky Luke! Lucky Luke tam jest! Za tą skałą!
Co? Lucky Luke?
Nie ruszać się!
Zabiję Lucky Luke'a! Zabiję Lucky Luke'a!
Luke? Luke? Jesteś tam? Aha, rzuć broń! W imieniu jej wysokości każę ci rzucić broń!
Szybko! Na konie!
Muszę nalegać, żebyście natychmiast się poddali. Bardzo proszę. W porządku?
Ktoś mnie ogłuszył.
Ja gram fair, zapewniam.
Ma pan rację. Jest pan dziwny, ale uczciwy.
Jak tam nasz Sir Sherlock, Edgarze?
Z naszą pomocą zdecydowanie prowadzi, wasza wysokość.
Pilnuj, Edgarze, pilnuj! Już sama myśl, że prezydent wygra ten zakład, wprawia nas w podły nastrój!
Jedźmy, panie Holmes. Nie uciekli daleko.
Przeciwnie, drogi Luke, ten skrawek paznokcia oszczędzi nam długiej i bezowocnej jazdy.
Bardzo interesujące. Paznokieć odgryziono 8 minut temu. Pochodzi z dłoni, która nie widziała mydła od około 654 dni. Ślady gryzienia wskazują na bardzo intensywny wysiłek umysłowy. Obiekt planował jakieś paskudne przestępstwo. Prawdopodobnie napad na bank.
Zapewne na Bank Narodowy w Rich Gulch, który jak obliczyłem jest 30 mil stąd.
Dzięki tej starej sztuczce Siouxów nikt nas nie wyśledzi.
Nigdy, nigdy bym na to nie wpadł, Joe. Kazałeś jechać tyłem, więc jechałem tyłem.
To jest napad. Dawaj zielone banknoty. Ruszaj się!
Ciekawa technika.
O ty, co znaczy wypiąć się zadem na stare, dobre tradycje?
Salon Szalona Krowa.
To Lucky Luke! Mamy stare rachunki do wyrównania!
Widziałeś może Daltonów?
Godzinę temu napadli na bank.
Nie widzisz, że twoja natarczywość jest niestosowna? Pan Luke rozmawia z oberżystą.
Wiesz, w którą stronę poszli?
Na wschód, ale tyłem.
Chodźmy. O! Holmes!
Chwileczkę, Luke. Ci panowie zaprosili mnie na partyjkę pokera. Nie znam tej gry, więc chcę skorzystać z okazji i się nauczyć.
Gdy pan wszystko przegra, spotkamy się na zewnątrz.
To bardzo proste. Jest 5 asów, pardon, 5 kart na osobę.
Lucky Luke wychodzi, chodźmy za nim.
Ślicznotki, pójdziecie z nami?
No i co?
Zdaje się, że zgubiliśmy Lucky Luke'a, wasza wysokość.
Obyście mieli dobre wytłumaczenie!
Zostaliśmy zmuszeni do obrony honoru brytyjskiej armii, wasza królewska mość.
To było dziecinnie proste. Wasza wysokość?
Holmes, honor Anglii spoczywa w twoich rękach, a ty tracisz czas grając w karty? Chcemy, aby wieczny Albion zatriumfował nad tymi zjadaczami popcornu! Znajdź tych bandytów!
Wasza królewska mość, właśnie ich znalazłem.
Być może na początku będą trochę uciskać, ale nie ma się czym martwić. Z czasem na pewno się rozejdą.
Bardzo eleganckie. Biorę.
Pójdę po Holmesa i jedziemy. Gdzie on się podział? Jego powóz stoi. Dziwne, że zniknął tak bez... O!
Tatuś mówił mi kiedyś o tej kryjówce. Uwaga! Mokro!
Mokro!
Strasznie mokro! Dlaczego nikt mnie nie uprzedził, że będzie mokro?
O! Pojechali tam?
Zasada pana Holmesa brzmi, jeśli przestępca uciekł w jedną stronę, szukaj go jadąc w stronę przeciwną.
Cóż, możecie postąpić według wskazówek Holmesa. Ja pojadę jednak tam, gdzie są Daltonowie.
Dziękuję, Avrilu. Jak miło.
Nie ma za co, pani królowo.
Co z nimi zrobimy? Zażądamy dużego okupu. Napiszmy list. Kto umie pisać? Ty potrafisz pisać.
Wasza wysokość?
Uklęknij na prawym kolanie, Avrilu, z wdziękiem i godnością. Lekko machnij ręką i pochyl się w głębokim ukłonie.
Nogi mi się poplątały, wasza wysokość.
Joe, skąd wiesz, że to naprawdę żądanie okupu?
William ma rację. Nikt z nas nie umie czytać. Mógł napisać cokolwiek.
Ktoś musi nam to przeczytać. Tak, tylko kto?
Joe! To ja, Lucky Luke. Wiem, że tam jesteście!
Avril!
Czego chcesz? Przecież pranie już się suszy.
Wyjdźcie bez żadnych sztuczek!
Mamy zakładników! Holmes i królowa nie wiem czego! Jeśli zrobisz choć jeden krok, rozwalę ich!
Proponuję wymianę! Ja za królową!
Zgoda, ale pod jednym warunkiem. Wymiana się odbędzie na moście.
Na moście? Przecież most jest wiele mil stąd.
A do czego potrzebny ci most?
Po prostu tak właśnie robią to na filmach.
Uwaga! Jestem mistrzem budowy mostów.
Ja chwytam Luka, wy łapcie królową, zgoda?
Królewska mość umie pływać?
Anglia jest otoczona wodą, drogi panie Luke.
Powiedz, Joe, nie boisz się, że oni skoczą?
Gdzie są? Gdzie oni są?
Tam!
Co się gapicie? Wyciągnijcie mnie! Ratunku!
Trzeba go wyciągnąć!
W takim razie skacz!
Pływam jeszcze gorzej niż on.
Mam świetny pomysł! Joe, Joe, posłuchaj. Musisz kopać nogami i jednocześnie zagarniać rękami. O tak, popatrz do przodu, do tyłu. Zagarniasz i płyniesz.
Ubolewam, że naraziłem honor Anglii na szwank.
O, nie przejmuj się, Holmes. Musimy ci się do czegoś przyznać. Nie mieliśmy dawno takiej królewskiej zabawy. Od bardzo dawna.
Jedźmy. Musimy odwieźć przesyłkę.
Mam nadzieję, że tym razem nie uciekną.
Jak wam minął dzień na przepustce?
Na przepustce?
Tak, otrzymałem rozkaz od prezydenta, żeby ich wypuścić, a właściwie, żeby im ułatwić ucieczkę. Ja to nazywam przepustką.
Jakiś czas Lucky Luke nalega na audiencję u prezydenta, panie prezydencie.
To wpuść go! Mój drogi Luku, dzięki tobie Ameryka dała Anglii kolejnego porządnego psztyczka w nos.
Dzielny, samotny kowboj. Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Ruciński, Robert Tondera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Monika Wierzbicka, Hanna Kinder-Kiss i inni.